Zostaw sobie to molo na pakę. Nie rzucaj tego. Fly zaplantował w rogu.
W rogu tam?
Tak. Spokojnie.
60 mniej.
Rzucaj. Za późno.
Ktoś gasi?
Lekki, lekki surprise. Ja pierdolę.
Ej, no, ale
Nie no, takiego giganoba.
Ominąłem to, kurwa, bez żadnego damage'a, a wy nie umieliście?
Ale ty miałeś to zgasić. To nie zmieni teraz tematu.
Wszystko kupował.
Weź maga, no na blisko go masz przecież.
No i zaraz będzie nożowane.
No nożuj go! Nie no, kurwa, kikujemy chłopa, bo...
Tyle. Ja pierdolę.
Bo podpuściliście mnie.
Przykryję się ręcznikiem.
No kurwa. Kurwa, no widzieliście to?
Delikatnie tylko. Ulala.
I gala, gala, gala wybieg. Gala, konek, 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 konek.
Pokażę ci sztuczkę, bist.
Top mid ciągle. Gdzie jest ta broń?
Blokujesz się stół, celujesz tu I rzucasz.
Jestem w konektorze.
Kurwa, co? Ej, ławka i krzesło.
Ja też tak Jeszcze strzelam.
Dwóch nam idzie.
Z gali chłop. Kuba, wypierdalasz z drużyny.
Proszę, nie. Catwalk?
Na pakę.
O kurwa.
Widziałeś, widziałeś po prawej. Za fejku.
Za to.
I chuj, kurwa. Cofnął, cofnął.
Patrz, daj mu one tapa. Challenge one tap.
No dawaj. Patrz. No.
Dawaj, one tap.
Proszę cię bardzo, koleżko.
O nie, skandal.
Flashuj.
Oh shit, little boy!
Oh my god, that's lovely. That's lovely shit.
Ostatni ma 10. Assassin mu wpakował 15 kul.
Spokojnie.
Był na CT. Paka na respie masz 20 sekund.
Nie zdążę.
Nie zdążysz, zabij go.
Zdążę, ale będziemy się od razu plantować.
To nie zdążysz.
Plantuj standard, on poszedł do dżungli. Stawiam dychę na to.
Co tu jest?
To było obvious, no.
No, twoja szansa. Mówiłem, że twoja szansa.
Nie no.
Kurwa nie!
Bez sensu.
Jest bang, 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 bang ostatni.
Nie pikuj.
Fake, no przecież to jest obvious. On nie ma ammo.
Ja pierdolę. Jeszcze zdąży.
No to jest tak słabym, żeby być naprawdę.
Kurwa grę jebaną.
Ej, nie byłem przez chwilę, co się wyjebało?
A jakimś takim trafem, co się wyjebie, to mi się przełączy na skandala i widzę jakąś taką pojebaną akcję, nie?
Ej, ja to sam na daście, ja to sam na daście, człowieku. Skandal.
Wie pan co? I to jest kurwa skandal.